Niestety nie wszyscy czekają, aż ci się uda, wielu niestety czeka, aż się potkniesz. Są ludzie, którzy nie klaszczą, gdy wygrywasz. Oni klaszczą, gdy się potykasz. Czekają, aż się przewrócisz. Chcą zobaczyć twoje łzy, chcą twojego upadku. Ale nie dawaj im tej satysfakcji. Otrzyj twarz, unieś głowę, wstań i idź dalej, z godnością, z wiarą, z siłą, której oni nie zrozumieją. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, że nigdy nie upadasz, tylko na tym, że zawsze wstajesz. Każdy z nas przechodzi przez ciemność, ale to właśnie wtedy buduje się najgłębsza siła, nie dla poklasku, nie dla zemsty, dla siebie, dla tej wersji ciebie, która czeka na końcu tej drogi. Jeśli wiesz, jak to jest wstać, kiedy wszyscy czekali, aż się nie podniesiesz, zostaw po sobie ślad. Ten film może być dla kogoś światłem.